Witajcie moi kochani w kolejnym questowym odcinku. Dzisiaj bierzemy się za kolejnego questa. Już tym razem mamy level dziewięćdziesiąty i dzisiaj będziemy pomagać rannemu Lotharowi, który znajduje się w baszcie Wilczych Kłów, a ta mapka jest pod Nithal. Trzeba zejść do winnicy i na prawo mamy właśnie naszą basztę. Questik może nie jest skomplikowany, ale od razu wam mówię na wstępie, że trzeba będzie dużo razy, no nad dużo, w sensie dwa chyba, albo trzy, trzeba będzie lecieć do Mythar, więc jak nie macie żadnych teleportów, to, to już sobie pomyślcie drogę, jakbyście chcieli chodzić, bo ja mam jakieś tam teleporty, więc jakoś sobie dam radę. No na razie mniejsza o to. Idziemy do naszego Lothara, który jest tutaj w prawym dolnym rogu przy ognisku. Ma on znak zapytania, więc oczywiście możemy mu jakoś pomóc. Na początku nas wygania, mówi, że nie chce naszej pomocy. Yy, mówi, że zraniły go te potwory, które są tutaj, czyli ogniki, i potrzebuje jakiś eliksir, yy, żeby jakoś się wyleczyć. No i rozpoczynamy tym samym zadanie. Musimy udać się do alchemika Nitrusa, zapytać czego, czy nam pomoże. Alchemik Nitrus znajduje się w Nithal, więc wracamy do Nithal i idziemy do jego kamienicy na kordach trzydzieści jeden trzydzieści dwa obok kamienicy Pireza, prawie że w samym środku miasta. I idziemy do alchemika Nitrusa. Wybieramy opcję, że przychodzimy od Lothara i że ma on pewną prośbę. Mówimy, o co chodzi. Yy, podobno on wie, jaka to ma być mikstura, lecz niestety on nam mówi, że jest zbyt zajęty, żeby nam pomóc yy, zrobić tą miksturę, ale daje nam yy, tutaj na kartce yy, ten przepis na tą miksturę i my z tym przepisem pójdziemy walczyć yy, dalej. Udajemy się do miasteczka Tornek, a tam będziemy poszukiwać jednej z kapłanek, czy też może to nie kapłanka, ale jedna z kobiet, która też zajmuje się taką magią i ona może nam pomoże. Więc udajemy się tutaj na dół i koło aukcjonera jeszcze niżej jest niejaka yy, Nefrea i pytamy się nam jej, czy pomoże nam zrobić tą miksturkę. No i mówimy, że to jest sprawa życia i śmierci, bo yy, ktoś zaraz będzie mógł umrzeć i dokładnie to będzie biedny Lothar. No i ona mówi, że mm, pójdzie się zaradzić wysokiej kapłanki, a my musimy poczekać y, parę minut. No to dosłownie czekamy te parę minut i pytamy się, czy y, nam pomoże. Mówi nam o jakimś uzdrowicielu, który jest gdzieś na jakiejś wiosce, na jakichś bagnach. No oczywiście chodzi tutaj o Mythar, więc tam się teleportujemy. Czy to był dobry teleport?
Czekajcie, bo coś mi się ładuje. Nie, to nie jest Mythar. Ja miałem kiedyś teleport do Mythar, bo miałem z jakiegoś eventu, czekajcie, mroźny powiew to nie. Eee, a, dobra, tu jest, ślady węża, no, zły teleport użyłem. Mamy ślady węża i jesteśmy w miasteczku Mythar. Tutaj będziemy poszukiwać teraz e, właśnie jakiegoś e, uzdrowiciela. Nazywa się on Jemenos i chyba wiem, gdzie on może być. No ale zaraz się dokładnie o tym przekonamy, jak przejdziemy przez całe miasteczko. On gdzieś tutaj w lewym górnym rogu. Idźmy sobie tutaj dołem i go poszukujmy. Tu jest Brasz, a on gdzieś tutaj na lewo powinien być. Jest, nie ma. Dobra, jest. Jest tutaj. No i pytamy się, czy zrobi dla nas tę oto miksturkę. Yy, tyryryry, tyryryry. No i mówimy, o co chodzi. No i oczywiście Jemenos mówi, że zrobi dla nas tą miksturkę, tylko musimy zdobyć dla niego odpowiednie yy, przedmioty, odpowiednie rzeczy, roślinki yy, i taką jeszcze jedną miksturkę, więc będziemy musieli zaraz znowu wyjść z Mythar. No ale najpierw yy, patrzymy co. Arnika, dwa krwawniki i mikstura wiewiórki. Zobaczymy, czy coś jest na aukcji, a jak nie, to zaraz pójdziemy i to jakoś zdobędziemy drogą naturalną. Zobaczmy, czy jest arnika. Arnika. Dobra, jest. I to nawet po małych pieniążkach, więc bierzemy. I patrzymy, czy jest krwawnik. No ale tego niestety nie ma. No to trzeba będzie się wrócić yy, w stronę Ithan, bo tam gdzieś one będą. Zaczynamy od tego, że musimy, czekajcie, szukamy takiego ziomeczka. On nazywa się Fel... O, jest tu. Jest Felkisjan. Zanim jeszcze stąd wyjdziemy, to idziemy się go zapytać, skąd możemy zdobyć tą miksturę wiewiórki. I on mówi, że ma on kastor, który ma domek w Dolinie Is. A no tak, tam jest taki ziomek, on sprzedaje te mikstury, tam jest niedźwiedzia, wilka. Więc idziemy teraz tutaj do Doliny Is, czyli do Ithan i na prawo od Ithan jest Dolina Is, więc nie jest to skomplikowana droga. Wchodzimy do domu i pytamy się o naszą miksturę. A nie, czekajcie. Nie ma żadnego dialogu? Hmm. Hmm, czekajcie, mikstura wiewiórki. A może to przez sklep można kupić? Właśnie, dobra. Jest niedźwiedzia, jest królika, jest... O, jest wiewiórki. Dobra, kupujemy taką miksturę. Mamy już miksturę, arnikę i potrzebujemy dwa krwawniki. Idziemy do Tornek. To jest najbliżej w sumie jak dla nas, więc udajemy się do Tornek i na prawo jest przejście do Leśnej Przełęczy.
A tutaj dosłownie idziemy pięć kroków w prawo albo sześć, siedem i pięć do góry albo sześć, siedem i mamy tutaj krwawnik jedną sztukę, mamy krwawnik drugą sztukę, to nawet są kolejne dwie, no ale nam są potrzebne tylko dwie. I kiedy już mamy te załatwione wszystkie itemki, możemy wrócić do Mythar, ale zanim do samego naszego tutaj uzdrowiciela, to jeszcze idziemy na mapkę do góry, bo ten uzdrowiciel w zamian za swoją pracę będzie chciał zdobyć od nas kryształ, który zdobędziemy tutaj w kopalni soli. To jest też właśnie kryształ soli, więc idziemy do tego y, szybu, schodzimy na niższy poziom. Kurde, jaka skomplikowana droga. I tutaj na pewno y, gdzieś będą jakieś kryształy soli. No, nawet tutaj jest. Dobra, mamy kryształ soli, możemy wrócić do y, naszego Jemenosa. No i mówimy, że mamy wszystkie rzeczy. I on mówił właśnie teraz nam, że potrzebuje w zapłatę ten kryształ. My mamy już ten kryształ, kryształ, więc dajemy mu ten kryształ. Yy, dobra. Jest, będzie gotowa mikstura za kwadrans. No to mamy, że tak powiem, kwadrans, aż mikstura będzie yy, gotowa. Kiedy mija owy kwadrans, rozmawiamy z Lotharem. Boże, rozmawiamy tutaj z tym, yy, z uzdrowicielem i on nam daje miksturę dla naszego Lothara. My się do niego przenosimy i dajemy mu ten leczniczy napój. No i on mówi, że mamy mu dać trochę czasu, my mówimy, że przyjdziemy jutro. Może z tym jutrem to jest małe kłamstwo, ale trzeba poczekać dobre dwie trzy godzinki, zanim będziemy mogli z nim porozmawiać. I kiedy miną te dwie trzy godzinki, pytamy się, jak tam wszystko wygląda i wtedy już mamy normalny dialog. I on nam każe za jakiś... O kurde. Zły dialog kliknąłem. Ja... Ja... Tam trzeba było kliknąć, żeby ten... Już wam mówię. Yy, kurde. Mieliśmy yy, przenieść się w inny wymiar, mieliśmy zabijać jakieś potworki, potem przynieść jakiś porost i tam jest portal, wychodzi, wychodzilibyśmy przez portal i dopiero byłoby zakończenie questa i dostalibyśmy yy, trochę więcej expa, bo sześćset ka, a nie czterysta, więcej punktów honoru, bo nie jeden, a siedemdziesiąt i taki pierścień Lothara yy, dodający życia i takie tam pierdoły. No te itemki dla mnie są nieważne, ale kurde, źle kliknąłem dialog. W ostatnim dialogu mieliśmy chwycić za amulet i to, na, to nas by przeniosło. No ale no nic, nie udało mi się. <laughs> Spierdzieliłem quest na samym końcu. Także pamiętajcie, żeby nie klikać szybko. No a tyle co ja mogę, to do zobaczenia w kolejnym odcinku.